Cześć wszystkim, z tej strony Vincent, i w tym nagraniu chciałem odnieść się do komentarza, który pojawił się pod jednym z vlogów Adriana. Dotyczy on po raz enty kwestii wpływu wyglądu na sukcesy z dziewczynami. I nie będę w tym nagraniu schodził bardzo głęboko w te kwestie, dlatego że zrobiliśmy to już dziesiątki razy na przestrzeni tego kanału. Natomiast chciałem odnieść się do jednego konkretnego stwierdzenia, które tam padło, które jest po prostu nieprawdziwe i naciągane jak twarz Krzysztofa Ibisza. Przejdźmy do komentarza. 5 lat temu myślałem tak jak Ty. Zacząłem chodzić na siłownię cztery razy w tygodniu, zmieniłem całą garderobę. Zacząłem oglądać blogi modowe, ubierałem maksymalnie trzy kolory. Poszedłem też do barbera, który doradził mi, jaką sobie zrobić fryzurę. No i zgadnij efektów zero. Jest pewna grupa facetów, którym dbanie o siebie nic nie da, a ty przyrównujesz wszystko do siebie na zasadzie, skoro mi pomogło, to innym też pomoże. Niestety niektórym nie pomoże. Są ludzie, którzy bardzo o siebie dbają, ale są genetycznie brzydcy i choćby nie, wiem, jak się starali, będą otrzymywać dobre reakcje wyłącznie od nieatrakcyjnych dziewczyn, a dziewczyna obiektywnie ładna będzie ich ostentacyjnie zlewać i choćby dbali o siebie dzień i noc, to niczego to nie zmieni. Dziewczyna obiektywnie ładna będzie ich ostentacyjnie zlewać. Zastanówmy się przez chwilę nad tym zdaniem, bo dawno nie słyszałem większej bzdury. Żeby to zdanie było prawdziwe, musielibyśmy się zgodzić co do tego, że obiektywnie ładne dziewczyny Zawsze są niemiłe dla mężczyzn, którymi nie są zainteresowane na poziomie seksualnym, co jest jakąś abstrakcją. To czy ktoś jest miły i kulturalny zależy raczej od wychowania i osobowości, a nie od tego jakie geny wylosował. Weźmy dla przykładu na warsztat podejście do nieznajomej dziewczyny w ciągu dnia i zastanówmy się jaką trzeba być osobą, żeby na coś tak miłego jak ciepły komplement dostarczony w wyważony sposób zareagować negatywnie. Odwróćmy rolę. Co musiałoby się stać, żebyś ty Zareagował na coś takiego negatywnie, gdyby to dziewczyna do ciebie skierowała taki komplement. Załóżmy, że jesteś na kawie ze znajomymi w galerii, siedzicie sobie i nagle podchodzi do ciebie dziewczyna. Załóżmy, że nie jesteś mu zainteresowany na poziomie seksualnym, po prostu ci się nie podoba. Ona się rumieni i mówi do ciebie: Ej, przepraszam, nie chcę wam przeszkadzać w kawie, ale po prostu chciałam ci powiedzieć, że jesteś bardzo przystojny. Cześć, miłego dnia. I teraz, czy jest wersja rzeczywistości, w której ty jesteś dla takiej dziewczyny niemiły? Ja osobiście nie wiem, co negatywnego musiałoby się wydarzyć w moim życiu, żebym zareagował, żebym potraktował taką, taką osobę w jakiś oschły sposób. Dochodzimy w tym momencie do wniosku, że te oschłe, ostentacyjnie oschłe reakcje negatywne, to jest jakiś wycinek dziwnych dziewczyn, być może z problemami osobistymi, lub z naprawdę tragicznym dniem. Ale pomijamy tutaj jeden bardzo ważny aspekt. Czyli to w jaki sposób Ty podchodzisz do dziewczyny. Bo zakładam, że jeżeli napisałeś takie zdanie, to sprawdziłeś się w praktyce i tak wygląda Twoja rzeczywistość. Gdy podchodzisz do ładnych kobiet, dostajesz ostentacyjnie oschłe negatywne reakcje. Mam więc dla Ciebie sugestię, która może być ciężka do przełknięcia. Jeśli ładne dziewczyny zawsze reagują negatywnie, gdy do nich podchodzisz, to przykro mi, ale robisz coś fundamentalnie źle. Faceci nie są świadomi, ile rzeczy robią nie tak przy podejściu, co ma wpływ? Na reakcję ze strony kobiety i nie, nie chodzi o Twoją twarz. Chodzi o sposób, w jaki podchodzisz. I bardzo bym prosił, żeby wszystkie osoby, które regularnie podchodzą, ale przeważająca większość reakcji, jakie dostają ze strony kobiet, to jest jakaś oschła, negatywna reakcja, żeby w tym momencie się skupili i naprawdę zastanowili się, czy nie popełniają następujących błędów. Pierwszy nagminny błąd, który bardzo często widzę, że się powtarza, to jest wbieganie na wariata w dziewczynę. Czyli dziewczyna idzie sobie przez galerię albo po ulicy spokojnym krokiem, może słucha muzyki, jest w swoich myślach, zastanawia się, co kupić, a nagle gość wbiega w nią jak taran po prostu, wyskakuje z krzaka. Ona jest przestraszona, jest wybita z tropu, jest wybita ze swoich myśli, i jest to niedopasowanie energetyczne. Jest to wywołanie silnych, negatywnych emocji na start, gdzie naturalną obroną przed czymś takim jest po prostu odsunięcie się, negatywna reakcja. Jeżeli wywołasz dziewczynie negatywną emocję, to dziewczyna będzie chciała ten bodziec, który tą emocję wywołuje, czyli ciebie, usunąć z rzeczywistości. Czyli jeżeli ją przestraszysz, jeżeli zrobisz to w niewyważony sposób, to dziewczyna będzie wolała odejść niż z tobą się komunikować. Ja uważam, że tu pokutuje jakieś takie głupie przekonanie ze, z początku w ogóle tej całej tematyki, że nieważne jaką reakcję wywołasz dziewczynie, ważne, żeby wywołałeś emocje. No, nie trzeba być Einsteinem, żeby zastanowić się nad tym przez chwilę i dojść do wniosku, że jest to po prostu głupota i nieprawdziwe stwierdzenie. Nie chcesz wywołać negatywnych emocji u dziewczyny. Gdy podchodzimy, chcemy komunikować się klarownie, chcemy, żeby to było komfortowe dla drugiej osoby i w ramach jej rzeczywistości. Czyli jeżeli dziewczyna idzie sobie spokojnym krokiem, a ty musiałeś podbiec, żeby ją dogonić, to zlituj się i wytrać prędkość, spokojnie się z nią zrównaj. Popatrz na nią i wtedy ją zagadaj. I tu przechodzimy do drugiego błędu. Bardzo często mężczyźni, gdy podchodzą do dziewczyny, czują jakieś spięcie, albo lekkie, albo większe, czują jakiś dyskomfort, są zestresowani, jak wypadnę, jaka będzie reakcja. To jest normalne jak najbardziej. Ale co nie jest normalne, to zapominanie o tym, żeby nie pokazywać tego na twarzy. Jeżeli podejdziesz z miną mordercy, albo jakbyś niósł bombę. To przykro mi, ale dziewczyna po prostu będzie przestraszona, bo jako ludzie jesteśmy zaprogramowani tak, żeby dosłownie w jedną sekundę albo w dwie sekundy przeczytać intencje danej osoby i taka dziewczyna będzie chciała odejść, bo też poczuje się niekomfortowo. Więc co? Ciepły, serdeczny uśmiech na start. Nawet jeżeli tego nie czujesz, nawet jeżeli się stresujesz, uśmiechnij się, bo to zmienia wszystko, to zmieni cały vibe tego podejścia. Oprócz tego pamiętaj o tym, żeby mieć ciepłą energię, żeby przekazać dziewczynie. Tą energią, to że jesteś zafascynowany nią. Nie mów tych tekstów, które wypowiadasz do dziewczyny, tak jakbyś obierał ziemniaki albo jakbyś chciał jak najszybciej się ich pozbyć ze, swojej, ze swoich ust. Skup się na tym, żeby całym sobą przekazać, jak ważne jest dla ciebie to podejście. Jak bardzo spodobała ci się ta dziewczyna. I to sprawi, że między wami powstanie pozytywny vibe. Dziewczyna będzie widziała, że nie masz złych intencji. Będzie jej przyjemnie i będzie chciała zostać, wysłuchać, co masz do powiedzenia. Po trzecie jest to rozpoczęcie rozmowy w dziwny sposób. Bez klarownego dostarczenia intencji. Czyli na przykład gość podchodzi i mówi do dziewczyny hej, co tam? Ewentualnie cześć, jak masz na imię? I dziewczyna nie wie po co ją zagadujesz. Ona na, na tym etapie nie wie czy sprzedajesz garnki, czy chcesz ją poznać, czy chcesz poprosić o 5 złotych, to daj taka. czy chcesz spytać jak dojść na pocztę. I w takim momencie, gdy bez żadnego wstępu pytasz dziewczynę jak ma na imię, to już na pomyśli, a po cholery ci moje imię. Podchodzenie w ten sposób, gdzie nie mówisz wprost, dlaczego rozmawiasz z dziewczyną, jest bardzo ofensywne, bo kobieta nie wie, jaką masz intencję. Dlatego w kółko powtarzamy, że bardzo ważne jest, by jak najszybciej przy podejściu, w ciepły, fajny, pozytywny, klarowny sposób przekazać dziewczynie, dlaczego ją w ogóle zagadujesz. Wiesz co, zobaczyłem cię i po prostu tak mi się spodobało, że stwierdziłem, że się przedstawię. Cześć, jak masz na imię! Coś takiego już robi robotę, bo dziewczyna widzi, że nie masz złych intencji i od razu jest jasne, dlaczego w ogóle inicjujesz z nią konwersację. Po czwarte, jest to mówienie zbyt nerwowo i zbyt szybko. W momencie, kiedy twój przekaz jest nerwowy, gdy wypluwasz słowa po prostu jak z karabinu maszynowego, dziewczyna nie może skupić się na przekazie. To, no, bardzo często też jest tak, że przed przyciągnięciem jeszcze uwagi dziewczyny, facet podchodzi i zaczyna do niej mówić. Pojawia się słowotok. Czyli dziewczyna idzie, jest sobie zamyślona, a nagle jest: Ej, cześć, zobaczyłem cię, i chciałem Cię zagadać. Powiedzieć, że bardzo fajnie. Blblblblbl. I dziewczyna po prostu myśli: wow, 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 co tu się dzieje? Ok? Więc na początku spokojnie. Ej, przepraszam, uśmiech. Kontakt wzrokowy. I dopiero mówisz. Mówisz spokojnie. Nie interesuje mnie, że się stresujesz. Nie interesuje mnie, że masz duży poziom lęku. Możesz pracować nad tym, żeby mówić spokojnie, żeby robić pauzy żeby się nigdzie nie śpieszyć. Pamiętaj o tym, że jeżeli Twój przekaz jest bardzo szybki i nerwowy, to po pierwsze, dziewczyna też zacznie czuć się niekomfortowo, bo pomyśli, że tu jest coś bardzo nie w porządku, skoro aż tak się denerwujesz i tak szybko mówisz. Po drugie, gdy mówisz szybko przekaz, zbyt szybko, daje to taką intuicyjną wskazówkę drugiej osobie, że ten przekaz, sam w niego nie wierzysz. Że mówisz w te rzeczy, ale nie masz wiary w to, że jesteś w stanie utrzymać konwersację z tą drugą osobą, i bardzo często wtedy też dziewczyna odchodzi. A w momencie, kiedy mówisz powoli, kiedy robisz pauzy, kiedy nigdzie się nie śpieszysz, mimo że się stresujesz, to dziewczyna widzi, że ten przekaz jest solidny, konkretnie wiesz, co chcesz zrobić i że zakładasz, że dziewczyna będzie stała i tego słuchała. Bo gdybyś nie zakładał, że ten przekaz jest na tyle ważny, że warto go wysłuchać, to byś mówił bardzo szybko i nerwowo. OK? Jak mówisz spokojnie, z pauzami, nigdzie się nie śpieszysz, to wierzysz w swój przekaz, i wtedy dziewczyna dostaje taki podświadomy sygnał, że warto tego przekazu wysłuchać, skoro jesteś tak bardzo ugruntowany w przekazywaniu go. Po piąte, jest to doklejanie się do dziewczyny, która gdzieś idzie. Czyli zamiast zatrzymać na chwilę dziewczynę, albo po prostu zwolnić kroku, żeby ona też wytraciła prędkość, czasami goś podchodzi i dokleja się do dziewczyny, i po prostu z nią idzie. I może nawet w fajny sposób dostarcza intencje, bardzo szybko, klarownie, może mówi powoli, ale do momentu, w którym ten facet nie zaadresuje tego, że się dokleju do dziewczyny, ona będzie miała w głowie tylko jedno. Kiedy on sobie pójdzie? Czy on będzie mnie prowadził aż do mojego domu? Czy on rozumie, że czuje się niekomfortowo z tym, że się do mnie dokleił? Ok? Czyli jako facet, który chce, żeby dziewczyna czuła się przy nim komfortowo, musisz zaadresować to, że idziesz przez chwilę z dziewczyną. Czyli możesz powiedzieć coś w stylu. Wiesz, co? Podprowadza cię dosłownie 10 metrów, bo zostawiłem kolegę. Ok? Ewentualnie, wiesz, co? Podejdę z Tobą dosłownie pół minuty, bo jestem umówiony, ale po prostu chciałem Ci powiedzieć, że i to jest fajne, bo to od razu gasi obawę pod tytułem: dobra, czy gość rozumie, że to jest niekomfortowe, że idzie ze mną, mimo że nie wyraziłem na to zgody. Ok? Tak długo, jak nie usuniesz obawy, jaką kobieta ma w głowie, dziewczyna nie może Ciebie doświadczać, bo ona widzi tylko. To obawę. Dobra, czy on jest normalny? Czy on rozumie, że to jest niekomfortowe? A gdy powiesz, słuchaj, rozumiem, że, że idziesz, i ja po prostu podejdę z tobą 10 sekund, bo zostawiłem kolegę i mówisz dalej, ok? To jest takie, a ok, 10 sekund, pół minuty, 10 metrów. No jasne, słucham, ok? Ta przeszkoda znika i dziewczyna może poświęcić ci całą uwagę. Dziewczyna może doświadczać tego, że to jest fajne, ciepłe i przyjemne. Po szóste, jest to bycie nachalnym. Czyli nierozumienie nie. Gdy dziewczyna mówi, nie mam ochoty z tobą rozmawiać, albo naprawdę się śpieszę, albo naprawdę mam chłopaka, to po prostu odpuść. Teksty w stylu, a dlaczego nie chcesz rozmawiać? A dlaczego jesteś taka niemiła? To jest po prostu, oh, aż mam ciarki na plecach, gdy o tym mówię. Nie bądź nachalny. I ostatnia rzecz, to jest dotykanie dziewczyny przy podejściu w dzień. I nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. I dlaczego tylu facetów powiela ten sam błąd w nieskończoność, ale panuje takie przekonanie, że jak podchodzisz, musisz dziewczynę dotknąć złapać ją za rękę, złapać ją za ramię. To jest kompletnie bez sensu, jest to bardzo niepożądane i wywołuje bardzo negatywne emocje. Dotyk w dzień absolutnie nic ci nie da, a może zabrać wszystko. Może sprawić, że dziewczyna po prostu się wystraszy, naruszysz jej osobistą przestrzeń. Tak się po prostu nie robi. Jeżeli chcesz przyciągnąć uwagę dziewczyny, to zrównaj się z nią i po prostu powiedz przepraszam. Albo ej, sorry, albo cześć, Okej? Okay? Już masz uwagę, dziewczyny. Nie musisz jej dotykać. Nie rób tego. To nie jest normalne. Nie znacie się. Nie możesz naruszać przestrzeni osobistej dziewczyny. To były te najważniejsze błędy. I wiecie, co jest najgorsze? Że czasem, gdy facet podchodzi, jest w stanie popełnić te wszystkie błędy w jednym podejściu, a później się dziwić, że mu nie wychodzi, albo że dziewczyny są dla niego niemiłe lub oschłe. A wiecie, co jest jeszcze gorsze? Gdy regularnie prowadzę szkolenia, to widzę czasami obcych facetów, którzy na mieście próbują zagadywać dziewczyny. I w 90% przypadków robią to po prostu tragicznie. Moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest. Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? I tak, oczywiście rozumiem, że gdy ktoś jest początkujący, musi te błędy popełnić. Dochodzi stres. Ciężko jest o wszystkim myśleć. Pierwsze podejścia będą pokraczne i trzeba to wrzucić po prostu w koszta. Ale problem pojawia się wtedy, gdy taka osoba nie podchodzi pierwszy dzień albo pierwszy tydzień. To nie są pierwsze podejścia tej osoby, tylko ta osoba podchodzi, nie wiem, od kilku miesięcy albo od kilku lat i ciągle powiela te same błędy, których nie jest w stanie zauważyć. I teraz będą przypadki, gdy podejdziesz do dziewczyny i ona będzie niezbyt pozytywnie do ciebie nastawiona, dlatego. Że tuż przed tobą podszedł ktoś inny i zrobił to po prostu fatalnie. Jaki płynie z tego wniosek? Pytam, żebyśmy przez przypadek nie wyciągnęli mylnego wniosku pod tytułem Podchodzenie już nie działa, ludzie robią to źle, więc nie ma sensu podchodzić. Działa, ale wymaga jeszcze większego skupienia na tym, żeby nie popełniać błędów, które wcześniej wymieniłem. Wymaga wyrobienia w sobie bardzo dużego wyczucia społecznego, umiejętności dynamicznego reagowania na to, co daje Ci w interakcji kobieta. Oraz obracania reakcji, powiedzmy neutralno-negatywnych lub neutralnych, na pozytywne. Na takie, gdzie kupisz sobie czas, gdzieś ona będzie miała możliwość doświadczyć Ciebie i zrozumieć, że jesteś bardzo fajnym, atrakcyjnym facetem. To wymaga rozbudowania empatii i wejścia w skórę kobiety. Zastanawianie się, jak ona może się czuć w tej sytuacji. Obserwowanie, jak na Ciebie reaguje, tak jak powiedziałem wcześniej, dynamiczna reakcja na to. Jest to wyrobienie w sobie umiejętności, by po początkowej, powiedzmy o swojej reakcji, zostać trochę dłużej w, w interakcji, być trochę wytrwałym, nie mylić pod żadnym pozorem z byciem nachalnym, czyli rozumiemy nie. Czyli gdy dziewczyna mówi, że nie chce rozmawiać albo się śpieszy i widzisz całym sobą, że po prostu nie chce mieć z tobą nic do czynienia, to po prostu ok, dziękuję, miłego dnia i odchodzisz. Okay? Ale są sytuacje, gdzie podchodzisz, dziewczyna reaguje powiedzmy neutralnie, trochę się waha, tańczy na nogach, czy zostać, czy nie i na przykład mówi, wiesz co, ale ja się śpieszę, albo wiesz co, ale ja mam chłopaka. I często patracie w takiej sytuacji mówią, okej, OK, dobra, to cześć. Gdy ta dziewczyna jeszcze stoi tutaj, gdyby miała ochotę, to by odeszła. Więc umiejętność zostania tutaj, wytłumaczenia, jaki jest cel twojego podejścia, zrobienie to w pozytywny, fajny, ciepły sposób, gdzie też pobudzisz emocje dziewczyny, gdzie dziewczyna się uśmiechnie przy tym, gdzie po prostu rozbroisz ją, to jest na wagę złota. I wtedy często taka, powiedzmy, początkowa, oschła, neutralna reakcja zamienia się w coś pozytywnego, bo dziewczyna widzi, hej, fajny facet. Okej? Okay? Czyli początek, początkowa reakcja nie warunkuje tego, jak ta znajomość się rozwinie później. I teraz wróćmy do komentarza, który omawiamy. Zacząłem chodzić na siłownię 4 razy w tygodniu. Zmieniłem całą garderobę. Zacząłem oglądać blogi modowe. Ubieram max 3 kolory. Poszedłem też do Barbera, który doradził mi, jaką fryzurę zrobić. No i zgadnij. Efektów Zero. To, co tutaj zrobiłeś, to jest wyciągnięcie niewłaściwego wniosku na bardzo małej próbie i zrobienie tego jakiegoś absolutu, czyli przekonania, które dla ciebie jest prawdziwe i za pomocą którego od tej pory zero-jedynkowo mierzysz świat. Założyłeś niewłaściwie, że jedyna rzecz brana przez dziewczyny pod uwagę przy podejściu to jest wygląd. Następnie spróbowałeś poprawić ten wygląd, nie zauważyłeś efektów, więc tupnąłeś nogą i stwierdziłeś, że to dla ciebie po prostu nie ma szans działać. Czyli przemalowałeś zepsute auto, i ono dalej nie chciało jeździć. Natomiast prawdopodobnie, gdybyś otworzył maskę tego auta, zobaczyłbyś ziejącą dziurę w miejscu, w którym powinien być silnik. Na Twoim miejscu, jeśli po poprawie tych wszystkich elementów dotyczących wyglądu, nie widziałbym dalej efektów, doznałbym ulgi. Wiesz dlaczego? Bo byłaby to wskazówka, że problem nie leży w Twojej prezencji i tym, jak wyglądasz. A raczej w rozmowie i sposobie, w jaki podchodzisz do dziewczyn. I skąd ta ulga? Bo z wyglądem, gdy go już wymaksowałeś, wiele już nie zrobisz. Ale jeżeli chodzi o same techniczne aspekty podejścia, o to, jak potrafisz się zaprezentować, o to, jaką energię dajesz drugiej osobie, to, jak potrafisz rozmawiać, wywoływać emocje, prowadzić flirt z dziewczyną, tutaj sky is the limit. To wszystko jest pod Twoją kontrolą i możesz tego się nauczyć. I oczywiście biorę pod uwagę, że na potrzeby swojego komentarza mogłeś pewne rzeczy wyolbrzymić, czyli na przykład to, że bardzo ładne dziewczyny zawsze dają ci negatywne reakcje. Natomiast chciałem się głośno do tego komentarza odnieść, dlatego że jestem po prostu uczulony na wyciąganie błędnych wniosków i rozdmuchiwanie tych wniosków do prawdy absolutnych. I wiesz co, ja bardzo chciałbym, żebyś pojawił się w roli obserwatora na jednym z naszych szkoleń, szczególnie wtedy, kiedy mamy mało atrakcyjnego klienta. Chciałbym, żebyś na własne oczy. Z pierwszej ręki doświadczył sytuacji, gdzie widzisz mało atrakcyjnego mężczyznę, który podchodzi do bardzo ładnych dziewczyn i otrzymuje serdeczne, ciepłe, bardzo miłe reakcje, bo robi to w dobry sposób. Z drugiej strony, umieram z ciekawości, żeby usłyszeć jakieś Twoje podejścia. Może jestem w wielkim błędzie i podchodzisz nieskazitelnie. Istnieje jednak dużo większe prawdopodobieństwo, że popełniasz nie małe, ale olbrzymie błędy w momencie, gdy zagadujesz dziewczynę. Bo trzeba popełniać olbrzymie błędy, robić coś fundamentalnie nie tak, żeby zawsze otrzymywać od dziewczyn negatywne, oskłe reakcje. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że są to błędy, których prawdopodobnie nie dostrzegasz. Bo gdybyś miał świadomość, że popełniasz jakieś błędy, to nie obwiniałbyś o wszystko tego swojego wyglądu. Tylko byś się zainteresował tym, ok, jak mogę to poprawić? Jak mogę podchodzić lepiej? Natomiast Ty, zamiast poprawić te jakieś niedociągnięcia, które być może występują, wolisz wyciągnąć jakiś absurdalny wniosek i pozwolić, by od tej pory był Twoim głównym filtrem, przez który widzisz rzeczywistość. I teraz wiem, że się powtórzę, ale roszczę sobie do tego prawo, jako że cały czas w komentarzach pojawiają się podobne głupoty. Moja praktyka szkoleniowa pokazała mi, że każdy mężczyzna, niezależnie od tego, jak wygląda, jeżeli jest zdrowy, sprawny fizycznie, jest w stanie znaleźć sobie dziewczynę. Która będzie w jego typie i z którą będzie szczęśliwy, która go pokocha. Ja widzę też, że to wcale nie jest tak, że każdy facet chce mieć dziewczynę z okładki. Gusta są bardzo różne i czasami jestem zaskoczony gustem moich klientów, ale to jest zajebista informacja. Bo dziewczyna, do której podchodzisz, która Twoją uwagę zwróciła, ma podobać się Tobie, nikomu innemu. I często jest tak, że ktoś mi mówi na szkoleniu, Ja to mam tak wygórowane oczekiwania odnośnie wyglądu dziewczyny, a gdy rozpoczynamy część praktyczną. Wychodzi na to, że aha, dobra, czyli podoba Ci się po prostu normalna, ładna, fajna dziewczyna. A ja już myślałem, że musimy szukać Ci modelki z Victoria's Secret. Podsumowując, najważniejsze jest, żeby Twoja dziewczyna podobała się Tobie i żebyś Ty był z nią szczęśliwy. Na koniec pamiętajmy, że w tej całej zabawie chodzi o to, żeby dotrzeć do prawdy. A prawda wygląda tak, że oczywiście ma znaczenie to, jak wyglądasz i się prezentujesz, ale nie mniejsze znaczenie ma też to, jakie masz umiejętności miękkie, umiejętności flirtu. Prowadzenia rozmowy, że była angażująca i emocjonująca, to jak się autoprezentujesz, jak potrafisz w czasie, który daje ci dziewczyna, zaprezentować swoje najlepsze cechy i to jak fajnym jesteś facetem. Ma też znaczenie to, jaką masz karierę zawodową lub ambicje i potencjał do jej rozwinięcia. Więc nie róbmy z życia czarno-białego filmu, bo ani to ładne, ani prawdziwe. Takie spłucanie rzeczywistości odbije się czkawką za kilka dekad. Gdy dojdziesz do wniosku, że zmarnowałeś najlepsze lata swojego życia, gdzie byłeś młody, zmotywowany i miałeś możliwości do tego, żeby coś zmienić, przez to, że uwierzyłeś w brednie i teraz jesteś samotny, zgorzkniały i nieszczęśliwy. Pamiętajmy, że okulary, które mamy na nosie, warunkują to, jak widzimy rzeczywistość. Ile dostrzegamy okazji do wykorzystania, i czy mamy w sobie motywację i zapał do tego, żeby z tych okazji skorzystać. Trzeba więc upewnić się, że te okulary, te filtry są jak najbardziej zgodne z rzeczywistością, nie zakrzewiają tej rzeczywistości na naszą niekorzyść i pozwalają podejmować sprawne działanie, które przybliża nas do naszej wizji. To tyle w tym materiale. Podziel się w komentarzu, co myślisz. Daj łapkę w górę lub w dół i widzimy się już w kolejnym materiale. Na razie.